Zadanie dziewiętnaste. W trapezie prostokątnym A B C D dłuższa podstawa A B ma długość siedem i pół. Krótsza przekątna A C ma długość równą sześć i dzieli trapez na dwa trójkąty prostokątne, tak jak to zostało przedstawione na tym rysunku. Oblicz pole trapezu A B C D, zapisz obliczenia. No i teraz musimy pamiętać, w jaki sposób należy policzyć pole trapezu. Tutaj musimy na pewno zsumować ze sobą długości obu podstaw, czyli A B dodać D C. Tutaj oczywiście nie nawias, tylko kreska, dopiero nawias. To, co nam tutaj wyjdzie, musimy przemnożyć przez jedną drugą oraz przez wysokość. U nas wysokość to jest ten odcinek A D. Przy czym zwróć uwagę na to, że my tutaj nie mamy. Nie mamy odcinka D C oraz nie mamy odcinka A D. Musimy to sobie w jakiś sposób policzyć. I w pierwszym kroku zauważamy, że trójkąt A C D oraz trójkąt A B C to są trójkąty podobne. Dlaczego to są trójkąty podobne? Dlatego, że oba trójkąty to są trójkąty prostokątne i dodatkowo jeszcze kąt A C D i kąt, że tutaj to I zlikwiduję, kąt A C D oraz kąt C A B to są kąty naprzeciwległe. W związku z powyższym one mają taką samą miarę. One są sobie równe. Tutaj sobie nazwijmy oba te kąty kątami alfa. Kąt A C D to jest ten kąt i kąt C A B to jest ten kąt, więc te dwa kąty mają taką samą miarę. I teraz te trójkąty są do siebie podobne, no bo raz, że są prostokątne, dwa, że te dwa kąty są identyczne, czyli będziemy tutaj korzystać z cechy kąt, kąt, kąt. W drugim kroku policzymy sobie w związku z powyższym skalę podobieństwa. Przyjmuję, że trójkąt A B C jest trójkątem podstawowym. W związku z powyższym ta skala podobieństwa będzie równa sześć nad siedem i pół. No i oczywiście to możemy podzielić. sześć dzielone na siedem i pół to jest osiem dziesiątych. Czyli skala podobieństwa jest równa osiem dziesiątych. W kolejnym, trzecim już kroku policzymy sobie długość boku B C. Długość boku B C będzie nam potrzebna do tego, żeby wyznaczyć kolejne boki. I teraz popatrzmy. B C. B C to jest ten odcinek, a tutaj mamy trójkąt prostokątny, czyli ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym. Znamy miarę jednej przyprostokątnej, znamy miarę przeciwprostokątnej, więc jeżeli wykorzystamy tutaj twierdzenie Pitagorasa, to miarę tej przyprostokątnej będziemy w stanie wyznaczyć. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych.
I z tego równania będziemy w stanie właśnie B C wyznaczyć, czyli ja najpierw to równanie zamieniam stronami. Uzyskujemy A C do potęgi drugiej dodać B C do potęgi drugiej, które jest równe A B do potęgi drugiej. Ponieważ jesteśmy proszeni o wyznaczenie B C, to tę wartość przenoszę teraz na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Uzyskuję zatem B C do potęgi drugiej, które jest równe A B do potęgi drugiej odjąć A C również dalej do potęgi drugiej. I teraz sobie podstawimy odpowiednie dane. A B ma wartość siedem i pół, stąd tutaj będziemy mieli siedem i pół do potęgi drugiej, A C ma długość sześć, więc mamy odjąć sześć do kwadratu. Widzimy zatem, że B C do potęgi drugiej jest równe, no i tutaj sobie wykorzystamy kalkulator. siedem i pół do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co siedem i pół razy siedem i pół, czyli pięćdziesiąt sześć całych dwadzieścia pięć setnych. Stąd tutaj mamy pięćdziesiąt sześć całych dwadzieścia pięć setnych, natomiast sześć do potęgi drugiej to jest trzydzieści sześć, więc tutaj zrobimy minus trzydzieści sześć, no i uzyskujemy B C do potęgi drugiej, które jest równe. Też możemy tutaj skorzystać z kalkulatora, od tego sobie trzydzieści sześć odejmiemy. Uzyskujemy dwadzieścia całych dwadzieścia pięć setnych. Czyli zapiszmy sobie. I teraz to równanie, które tutaj uzyskaliśmy, to jest równanie, które dosyć często sprawia uczniom problem, ponieważ ono pyta, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać dwadzieścia całych dwadzieścia pięć setnych. Pamiętaj o tym, że jeżeli wykładnik jest liczbą parzystą, a tutaj stoi wartość dodatnia, to zawsze mamy dwie liczby, zawsze mamy dwie liczby, które podniesione do potęgi drugiej dają wartość dodatnią. I tutaj należałoby zapisać, że B C jest równe minus pierwiastek kwadratowy z wyrażenia dwadzieścia całych dwadzieścia pięć setnych oraz B C jest równe plus pierwiastek kwadratowy z wyrażenia, czy z liczby dwadzieścia całych dwadzieścia pięć setnych. I na tym etapie bardzo często uczniowie tutaj zaczynają się sprzeczać, że przecież wartość boku nie może być liczbą mniejszą od zera. I to jest prawda, tylko że pamiętaj, że to jest zadanie otwarte. To jest zadanie otwarte, czyli egzaminator będzie sprawdzał, w jaki sposób doszedłeś, doszłaś do prawidłowej odpowiedzi. Czyli tu należy egzaminatorowi w takich okolicznościach pokazać, że ty wiesz o tym doskonale, że dwie liczby podniesione do potęgi drugiej dają nam to, co stoi tutaj. Ale wiadome jest, że my rozmawiamy o geometrii. No i wiadome jest, że przecież wartość czy długość boku nie może być liczbą mniejszą od zera, czyli tutaj dodatkowo jeszcze trzeba zrobić dla egzaminatora zapis, że ty to wiesz. No i teraz w takich okolicznościach, jak już zapiszemy dwie wartości ujemną i dodatnią i jak dopiszemy taką adnotację, to, to wtedy zmniejszamy sobie ryzyko op-, op-, obcięcia punktów. Wtedy egzaminator nam punktu nie obetnie. Może się zdarzyć tak, że jeżeli w tego typu zadaniach, tak nawet w geometrii, że jeżeli nie zapiszemy wartości ujemnej, no to egzaminator będzie musiał nam obciąć punkt. Może się zdarzyć również tak, że jeżeli nie damy takiej adnotacji, jak ja tutaj, do wartości ujemnej, to też może się zdarzyć tak, że egzaminator będzie musiał obciąć nam punkt. To nie znaczy, że, że to zrobi na pewno. Być może tak będzie, bo tutaj akurat takich szczegółowych informacji przed maturą, w jaki sposób dane zadania będą oceniane, to nie wiemy. W związku z powyższym lepiej jest zawsze zapisać więcej niż zapisać mniej, bo jak zapiszesz więcej, a poprawnie, to nie stracisz punktów. Jak zapiszesz mniej, a będzie trzeba było zapisać więcej, no to wtedy te punkty stracisz. No dobrze, wiemy, że rozważamy tylko i wyłącznie wartość dodatnią, czyli policzymy sobie teraz pierwiastek kwadratowy z tej liczby. To jest cztery i pół. Czyli widzimy, że długość boku B C to jest nic innego jak cztery i pół. Ja tutaj sobie teraz to zaznaczę, ponieważ będzie nam to za chwilkę potrzebne, więc żeby nam to nie uciekło, to zaznaczyłam sobie tę wartość na kolorowo. Dobrze, przejdziemy w takim razie teraz do kroku czwartego. W kroku czwartym policzymy sobie długość boku A D. Długość boku A D to jest nic innego jak skala podobieństwa razy długość boku B C. Czyli nasze A D to będzie nic innego jak osiem dziesiątych razy cztery całe pięć dziesiątych. No to tutaj też sobie wykorzystamy kalkulator. No i to cztery i pół przemnożymy sobie przez osiem dziesiątych i uzyskujemy trzy całe sześć dziesiątych, czyli długość boku A D jest równa trzy całe sześć dziesiątych. Tutaj sobie tę wartość zapiszemy, bo za chwilę będziemy to wykorzystywać do, policz-, do policzenia pola. pięć. W piątym kroku policzymy sobie długość boku D C. Długość boku D C policzymy w taki sposób, że skalę przemnożymy przez długość boku A C. Skala to jest osiem dziesiątych, A C ma długość sześć, czyli tutaj osiem dziesiątych mnożymy przez sześć, popatrzmy. osiem dziesiątych pomnożymy sobie przez sześć, więc mamy cztery całe osiem dziesiątych, czyli tutaj sobie zapiszmy, że długość boku D C to jest cztery całe osiem dziesiątych. W związku z powyższym na tym etapie możemy już policzyć pole trapezu i podstawimy do tego wzoru, to będzie nasz szósty, ostatni krok. W związku z powyższym teraz do tego wzoru podstawimy sobie odpowiednie dane. Jedna druga razy. No i teraz A B ma długość siedem i pół, D C ma długość cztery całe osiem dziesiątych i to mnożymy jeszcze przez wysokość, czyli mnożymy przez trzy całe sześć dziesiątych. W pierwszej kolejności musimy tutaj wyznaczyć tę sumę, która znajduje się w nawiasie. Czyli mamy cztery całe osiem dziesiątych plus siedem całych sześć dziesiątych, czyli uzyskujemy tutaj dwanaście całych cztery dziesiąte. To mnożymy przez trzy całe sześć dziesiątych. Dobrze, to zapiszę czytelniej.
trzy całe sześć dziesiątych. Jedna druga to jest dokładnie to samo co pół, więc tutaj będziemy mieli pół razy dwanaście całych cztery dziesiąte razy trzy całe sześć dziesiątych, czyli wychodzi nam tutaj, no właśnie, tutaj coś najprawdopodobniej źle wcisnęłam, jeszcze raz. pięćdziesiątych razy dwanaście całych cztery dziesiąte razy trzy całe sześć dziesiątych. No, wychodzi nam tutaj coś za dużo. Popatrzmy jeszcze raz na tę sumę, która znajduje się wewnątrz. siedem i pół dodać cztery całe osiem dziesiątych, to jest, widzimy, dwanaście nie i cztery, tylko dwanaście i trzy. Dobra, i teraz to sobie policzymy. Jeszcze raz w takim razie pięćdziesiątych razy dwanaście całych trzy dziesiąte i razy jeszcze trzy całe sześć dziesiątych i wychodzi nam dwadzieścia dwa przecinek czternaście. Czyli pole to jest dwadzieścia dwa przecinek czternaście, a z racji tego, że nie mamy tutaj jednostek, czyli nie wiemy, czy te długości boków są podane w milimetrach, centymetrach, decymetrach, metrach czy kilometrach, to tutaj na koniec dobrze jest zapisać jednostek kwadratowych. I teraz zobacz, co ja zrobiłam. Tutaj popełniłam błąd rachunkowy. Ja potem sobie cofnę nagranie i zobaczę, gdzie ten błąd rachunkowy popełniłam. Czy ja po prostu źle przepisałam, czy gdzieś źle tutaj wcisnęłam. Natomiast ja byłam w o tyle dobrej sytuacji, że ja to zadanie wcześniej miałam rozwiązane i doskonale widziałam, jakie musi wyjść pole. Natomiast ty tego zadania wcześniej, przed maturą, nie będziesz miał, nie będziesz miała rozwiązanego. W związku z powyższym, jeżeli popełnisz taki błąd, jaki ja popełniłam tutaj, no to po prostu tracisz punkt. W związku z powyższym ja uczulam na to, żeby być zwyczajnie czujnym. Dobrze. To teraz, dlaczego zwyczajnie czujnym? Dlatego, że za błędy rachunkowe, jeżeli ktoś się pomyli, to przynajmniej jeden punkt jest obcinany na maturze. Zapiszmy odpowiedź. Pole jest równe dwadzieścia dwa całe czternaście setnych jednostek kwadratowych.